Dzisiaj, moi kochani, na tym detranie walczymy o dwie stówki. A walczymy z największym noobem, czyli z Tomeczkiem. Dzień dobry, Exi.
Dzień dobry, dzień dobry.
Także słuchajcie, będzie się działo, jesteśmy na stosunkowo łatwym detranie, bo jest to detran, który ma dwadzieścia pięć łatwych poziomów. Z racji tego, że Tomek no, jest dzbanem. A wy koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i bez zbędnego przedłużania, chodź staniemy tutaj, tu jest linia startowa. No i się ścigamy, Tomek. Także kto pierwszy, ten lepszy, ten wygrywa. Lecimy! Dobra.
Będzie lekutki winek.
Lekutki winek, powiadasz? Ale mnie zepchnął, ale mnie zepchnął, kurde.
Aha. Wszystko taktyczne.
Ta, taktyczne. Farta, <laughs> a sam spadłeś, gościu. No nie, no.
Haha!
Dobra, w tym czasie jak spadamy, przypominam wam oczywiście, że jak co odcineczek, jak ten kolega na przykład możecie wygrać prezencik ze sklepu. Wystarczy subskrybować kanał, wspierać z kodem Jaworski przez trzy sy i w komentarzu napisać nick, z którym mnie wspieracie. I Tomek, słuchajcie, już grubo mnie tutaj wyprzedził.
Ej!
Dobra, dobra, mamy szansę go dogonić. Eee, hop, hop, dobra, łatwo. <laughs> Haha, mogę cię...
Ja nie...
<laughs> Dobra, przepraszam, przepraszam, ja stoję, nie, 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 nie bijemy się, nie bijemy się, bo, bo nie wiedziałem, że można się bić.
Ej, ale czekaj. Bo... <laughs> Ja myślałem, że muszę po tym skoczyć sobie jakoś.
Dobra. Nie, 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 dobra, a no to w sumie po co ja ci podpowiadam. Okej, dobra, git. Łatwy poziom.
O!
Dawaj, Tomek. Ale było blisko, było blisko.
Kurde! Czekaj! Siema.
Kurde, no miałem go zblokować, no. Dobra, dzięki za zbejtowanie.
Prankster.
Tak o. Mój pierwszy impuls będzie. Cyk, trzy są.
Kurde!
Ej, czemu tu są aż trzy impulsy? Aha, okej, dobra, już widzę, czemu są aż trzy impulsy! Dobra. Tu już się zaczyna troszkę <laughs> dziać, jak poleciał.
O kur... A.
A moi kochani, przypominam wam jeszcze, słuchajcie, o giveawayu na hulajnogę elektryczną i na sześć Minecraftów Premium.
Ale...
Link macie w opisie, wystarczy tam zrobić kilka prostych rzeczy, a możecie wygrać hulajnogę elektryczną. Wyniki konkursu będą za dwa tygodnie, także myślę, że warto brać udział, zasady są stosunkowo proste. Eee, a tymczasem... Nie no, nie dolatuję!
Ej. Byczek, jak co mi zrobiłeś? Zobacz.
Co ci zrobiłem?
Patrz do góry.
<laughs> Chłopcu stanął.
I twoja wina wszystko było.
Moja wina, sorry, sorry.
Ty, ale w sumie hulajnoga za parę subów, gościu, Warfik.
Znaczy za followki na Instagramie akurat, wiesz? Za followki. A tymczasem ja wygram jeszcze dwie stówki z tobą, bo...
Nie.
Ta, będą wygrywane dwie stóweczki.
Dobra, nie ma już donate.
No słuchajcie, Tomeczek kiedyś u mnie wygrał pięć stówek chyba, nie? Wygrałeś, ja ci wtedy kompa, żem ten...
Jeden na jeden. Mhm.
No, jeden, jeden na jeden, czajcie, ze mną wygrał chłop w ogóle. Ale w Detranie nie ma szans, mimo że jestem dzbanem, to on jest aż tam gdzieś.
No jeszcze był jeden detran, nie pamiętam, chyba też o dwie stówki.
I w...
To wygrałeś. Nawet jeżeli teraz wygrasz,
Tak, wtedy też chyba wygrałem, nie?
No, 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 tak też było. Pamiętam, donate'a mi wtedy Tomek wysłał akurat dwieście złotych. Także donate będzie wysyłany, tak o.
Jeżeli... Jeżeli teraz wygrasz, no i tak będę stówkę do przodu, jak to.
No, w ostatecznym rozrachunku tak. Także słuchajcie, zostawicie łapki w górę, to może zmierzymy się z Exim o kolejne pieniążki, zobaczymy. A tymczasem on tam gnije jak dzban. Także my sobie postoimy, potańczmy sobie coś fajnego. Bo w ogóle słuchajcie, mam skina Harley Quinn, którego dostałem przedpremierowo od Epic Games. E, także dziękuję bardzo epiccy kumple, wy jesteście jednak najlepsi. E, oczywiście w programie Wesprzyj Twórcę go dostałem. No nie wiem, Tomeczek, ja sobie tańczę kulturalnie. O, leci! Zobaczcie, leci chłop.
Siemaneczko! <laughs>
Eluwina! Dobra, wyścignął nas. Musimy... A to było łatwiutkie. Okej. W tym momencie jest wyścig. W tym momencie jest prawdziwy wyścig. Wyścig szczurów nawet bym powiedział. osiemnasty level już, słuchajcie. A tutaj jest tylko dwadzieścia pięć poziomów.
No nie, Paweł.
Dzięki, Tomek. Ej, ale ten trap się nie odpalił. <laughs> Zrzuciłeś mnie, a się nie odpaliło.
Nie no.
Dobra, kozak totalny.
Nie, dobra, Paweł, następne, następne parkury o pieniądze w Minecrafcie mają być.
Hint, look at floor. Aha. W Minecrafcie?
Chociaż...
Normalnie.
No, wolisz.
Będzie nagrywane. Ja jestem to fatalny w Minecrafcie, jeżeli chodzi o movement.
W Minecrafcie... Kurwa.
<laughs> Jak cię...
No nie!
<laughs> Jeszcze spadł!
Jeszcze pomiędzy tymi kołkami zbagowałem.
O, to było piękne. Dobra, dwudziesty pierwszy poziom.
Ej!
O, tutaj, tutaj to Tomeczek będzie, słuchajcie, stał. O, a się dziwnie zbagowałem.
Ach, to ten...
Ale dobrze, jestem.
Ten ziomek... Wow!
Udało mu się, zobaczcie! Co ty zrobiłeś?
Misklik. Ale teraz, gościu.
O, i powiecie mi, że Tomek nie jest największym nubem. Dobra, ścigałem się z nim dalej, ale słuchajcie, coś czuję, że i tak te dwie stówki wygram.
Essa? O kurde.
<laughs> Dobra, o co tu chodzi? Ej, o co tu chodzi? Ej, ja nie mam pojęcia, o co tu chodzi teraz.
Ty youtuber, ale dwie stówki. <laughs> Nie no, pal gumę, nie przejdziesz tego, będę tutaj tak stał. Jak mnie zabijesz, nie? To jest...
A sam się zrobiłeś.
Co mnie zabiło?
Nie dotknąłem cię.
Ja wiem, ale co mnie zabiło?
Nie wiem, stary, nie mam pojęcia, jak to przejść. Ajajajajaj! Dobra, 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 dobra.
Dawaj, nie!
Ej, no co jest?
S, S, S!
Pierwszy podniosłem krzaka, halo!
Gościu, a ja mam cztery krzaki.
Pierwszy, pierwszy podniosłem...
Mam cztery, mam cztery, mam cztery krzaki.
Dobra, wiesz co? Myślę, że musimy zrobić rewanż. To się nie liczyło, to było zbyt łatwe. Nie, nie ma takiej opcji. Robimy stary rewanż. Idziemy na innego detrana. Dobra, Tomek, jesteśmy na kolejnym detranie. Tamten, uznajmy, że zremisowaliśmy, dlatego słuchaj, tu są poziomy niby jeszcze łatwiejsze. Także jesteś na lepszej pozycji, zaczynamy. Dawaj, go. Go, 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 go!
A, biegnij pierwszy.
A, to taki kozak jesteś, dobra, okej. Patrzcie, wyhuśta się.
Tak.
A nie, przeszedł, zobacz. Byłem pewien, że się wyhuśta. Tu się wyhuśta, zobacz, papa.
Ej, gościu.
Tomek, co jest? <laughs> Dobra, wiedziałem, że wiedziałem, że to nie może tak wyjść, nie może być tak dobrze. Okej. Gdzie ty? A, tu jesteś, dobra.
Aj.
A, tu nie jest tak łatwo.
Z tyłu. O, ej, kurde. Ciężko tędy przejść po tych rurach.
No, te rury to są takie...
dwieście I Q. Słuchajcie, ale takie detrany mi się podobają, że na nich się nie rage'uje. I jest naprawdę fajniusio.
A, to tam trzeba skoczyć.
Tak, tu trzeba wskoczyć. I tu potem też trzeba wskoczyć. Dobra, ten jest chyba troszkę jednak cięższy. Trzeba się skupić. O, dobra, jesteśmy. Tomek niech se tam ginie.
A ja skończę.
My biegniemy dalej. Bo ja chcę wygrać te dwie stówki jednak.
Jak mam tu skoczyć teraz?
Musisz... Zresztą co ja ci będę podpowiadał?
<laughs> Czekam w ogóle.
<laughs> Nie no, musisz, stary, na końcu drzwi, na samym końcu drzwi skoczyć na tą rurkę.
Mhm. Dobra, ja z tej rurki już skakałem, wiesz.
No to z tej rurki musisz jak najpóźniej się wybić po prostu i skakać jak najbliżej prawej strony.
A.
To ci podpowiem.
No to poczekasz sobie.
Nie będę taki. Nie poczekam, tylko wygram dwie paki, no i tyle.
Nie wiem zrobić.
<laughs> Dobra, słuchajcie, nie będziemy tacy, wejdziemy na dziesiąty level i poczekamy na Tomeczka. O, dobra, przeszedł, zobaczcie, przeszedł!
Gościu, lecę.
Dobra, jednak lecimy, jednak lecimy, jednak nie czekamy.
Jak to lecimy, gościu?
No lecimy!
Jak ja na szóstym jestem.
No a ja na jedenastym. Dobra.
Idę, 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 idę.
Tu jest... Ej, ten skok też jest taki dosyć chamski. A słuchajcie, nie patrzcie na mój palec, bo skaleczyłem się.
O, kłódka.
Bo tak macham tymi rękoma i będą później komentarze. Jawor, czemu masz bandaż na palcu? No to już wam mówię, dlaczego mam bandaż na palcu. Skaleczyłem się i właśnie zginąłem, nie mam pojęcia jak. Ej, serio, nie wiem jak zginąłem. O, Tomek nas do... Dobra, już wiem jak zginąłem. Okej, dobra, dobra, patrzcie, Tomek też tu zginie.
Siemaneczko. Co się patrzysz?
No patrzcie się, tak o.
Czekaj, czekaj.
Nie mogę się popatrzeć? Co ty robisz? No chodź!
Czekaj, bo zaraz myślę.
No chodź! <laughs> Uwielbiam Tomeczka.
Ha, ha, ha. Ty, co się...
Ty, a tutaj ten, z swoim starym na wózku jadę. A to nie fair, bo to jest...
No zobacz.
Ej, jak stąd tu się wychodzi? A, dobra. E.
Ty, tu jakieś drzewo jest. O, dobra.
Ta, musisz po nim wejść.
To ciężko.
Czekajcie, ja mu nie, nie mogę tego nie mogę tego zniszczyć.
Jak mam...
Co jak masz?
O, czekaj, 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 bo tu jest coś...
Tu na tym, na tym poziomie siedemnastym to ci podpowiem, że był wózek, ja już z nim pojechałem i możesz normalnie biec po tym poziomie do wózka. Podpowiem ci, bo będziesz tam stał i kminił pewnie co zrobić. No właśnie.
<gasps> Wózek, hello.
Ta.
Co teraz zrobić z tym?
Chłopco idzie po zbejtowanym już.
O kurde.
<laughs>
Jezu, aż ciebie frajer den.
To było cudowne. Wow, okej, a tu piruety trzeba kręcić.
Trzeba piruty?
Piruty, tak o.
Ja umiem, czekaj. Gdzie? <laughs>
No i tam musisz o ten odbijacz się odbić, o. I wpaść.
Uuu!
<laughs>
No to czekaj, no. No kurde!
Tomeczek!
Ale ty i tak nie przyblokujesz, frajerze, jestem tylko...
Nie no, nie przyblokuję, tylko tu stoję, żeby ci kibicować i ci tutaj dopinguję, słuchaj. Zobacz.
Taki dofi.
No ale ty...
No fajny.
Tak mi oddasz swoje pieniądze, swoje kieszonkowe.
<laughs> Dobra, gościu.
To ja będę kumplem.
Ajajaj.
Ej, to jest w ogóle labirynt.
To jest labirynt?
Ta, ale bardzo łatwe. Poszedł za mną, za moim nikiem skubany. I tu też sko- A nie, nie skorzystał.
Nie.
Popatrzmy, jak Tomeczek bejtuje trapy, bo to mnie bardzo ciekawi.
<laughs> Siema.
Dawaj, Tomek. Ty zbejtował!
Elegancko, bejtu.
Ej, zobaczcie, zrobił to!
Gościu.
Od pierwszego sezonu w tą grę gram.
Nie wiem, czy wiecie tutaj widzowie kanału Znowu Jawor, którego pewnie większość z was nie subskrybuje, także zasubskrybujcie. Tomeczek mi pokazał Fortnite'a, a potem sam w niego nie grał.
O!
Dobra, prze... Nie, ty, to nie jest takie... A Tomek będzie tutaj, dobra, Tomek będzie tu skakał pół godziny. Także łatwiutko, łatwiutko.
O nie. To ja już z portfela wyciągam te pieniądze.
Okej, git. I słuchajcie, ostatni poziom, musimy przyjść chyba po drzewku. Popatrzmy, gdzie tam Tom...
Gościu, musisz poczekać na mnie na ostatnim poziomie.
<laughs> On się tam męczy. On się tam męczy. Patrz.
O, dawaj.
Skacz z górnego rogu, naskos na dolny narożnik.
Na dolny.
I tyle.
No ja tak robię. No ja tak zrobiłem.
Jeden z najłatwiejszych poziomów.
No nie jest łatwiejszy.
Paj się wyhuśtał! Pyk i zginął.
Dwa myk.
No nie no, słuchajcie, się chyba cofnę mu pomóc, naprawdę, bo mi się aż przykro patrzy na to.
Nie, nie, nie. Gościu, <laughs> czekaj, czekaj.
I tak, tak kolejnym się zablokujesz.
Ja to teraz przejdę. To mi się zawsze udaje. <laughs> No tylko już mi się nie uda, nie?
Dobra.
<laughs>
Udało się?
No!
Brawo, Tomeczek. Patrz, bejtował, dobra, dobra, lecimy.
Esa! Oj.
Tutaj, <laughs> tutaj, tak słuchajcie, on się zatrzyma. Ja wiedziałem, bo on jest mega słaby w tym. Ja też, ale Tomek jest jeszcze gorszy. Ja nie wiem, Tomek, to wystarczy biec i dać spację.
No, to prawda.
Okej. Żebyśmy teraz, słuchajcie, nie zremisowali, tak jak na poprzednim detranie. To już tutaj, ale tu fajny, ty, jaki ładny Nike jest złoty. Chłopco pojedynczo, to, to trzeba na movemencie zrobić, a nie w klawiaturę walisz.
Znaczy... Gościu, nie denerwuj się. <laughs> Kamerzysta, tylko Tomek będzie skakał.
No Jaworski T V, telewizja dwa cztery na dobę. Tomek będzie skakał. Dawaj, Tomek, skaczesz.
To już się kameruje?
Kameruje się, Tomek.
No.
<laughs> Dobra, Tomek, ja już, ja już nie będę cię męczył, wyciągaj dwie stówki z Kiermany.
O, jak mnie wszystko boli. Nie!
Biorę Nike'a.
Gościu, zamknij łeb. Nie, nie, nie bierz.
Nike został wzięty. Wygrałem, moi kochani, wy żebyście byli wygranymi. Zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na sklep jaworwear kropka p l, pamiętajcie o giveawayu na hulajnogę. Dziękuję ci, Tomeczek, link do Tomka macie w opisie.
Nie wpadajcie na Jaworłę. Już dwie stówy dostał. Słuchaj.
Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć!